Ej, ja
Część druga teraz. Dobra. No.
Dobra, dobra.
Dawaj.
Dobra, mam ich, mam ich.
Nie, nie rób kontroli, nie rób kontroli. Musimy ich obserwować z daleka, proszę nie
E, ja, ja jestem w tym. Ja jestem y, w gas station. Ej, pilnujecie ich?
Dobra, mamy to patrz, ale taka, dobra.
Złapaliście już?
Nie.
Nie, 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 wleźliśmy im do garażu.
Aha. Ej, a jak... Ej, Mati, a jak zabijam policjanta, możemy łapać?
Co?
Jak zabijam polec- policjanta, możemy łapać?
Nie, ja obrabuję, dobra, ja sobie.
Dobra.
Który cię pobił? Szymon! Szymon!
Ale dobra, nie, nie możemy, dobra, wychodź, wychodź, wychodź.
Ej, gdzie oni są?
Dobra, no ja ich też mogę bić pięściami, samego ja ich też mogę.
No, oni tu są. Dobra.
Właśnie, ale trzeba być żuple i oni, oni chyba tutaj mają gdzieś.
Dobra. Dobra, chodźcie na miasto, patrolujemy miasto, jedźcie na
Albo
Dobra.
miasto, bo musimy im dać coś obrabować. Jedna osoba zostaje przy dynacie, jedna na gas station, reszta na...
Dobra, a ja ich będę obserwował na, na Voltbike'u.
Jakaś station jadę, jakaś station jadę. Tylko sobie ulepszyłem furę.
Dobra, balonowy, balonowy, ty jedziesz e, na gas station.
Dobra, do tego.
Tak.
Do lata.
Oni wchodzą.
Ty jedziesz do auta.
Ej, ludzie, oni wchodzą do tego, do wulkanu.
Dobra.
Oni chyba w wulkanie mają żuble.
Chyba ta, jak wchodzą, to ta.
Znaczy ja dobra, ale nie podpowiadaj nam, bo to jest jakby, że nie można, ale... Ale my, ale, ale widzieliśmy, ale widzieliśmy, widzieliśmy, że wchodzą na lata, więc to już mogłeś powiedzieć, bo już to widzieli.
A, dobra. Dobra.
No.
Kierują się w stronę miasta.
Ej, niech ktoś może obstawić wulkan.
Kierują się w stronę miasta.
Nie, nie, ja obstawiam,
To ja tutaj stoję, ja tutaj stoję.
ja obstawiam wjazd z miasta do gas station.
Ale, ale oni się kierują w stronę miasta.
No na pewno.
Ej, a jak jubilera chcą obrabować?
Ja ich tutaj, ja ich tutaj obserwuję.
Ej, nikt nie obrabowywał jubilera, mo- mogą tam jechać przecież.
Ale tak z daleka. Właśnie, ja sobie markery muszę wyłączyć, bo to jest... Ej, ludzie, ja sobie markery muszę wyłączyć, bo to trochę niesprawiedliwe. Jak ja ich wtedy nie widzę.
Nie? Może. A ty jesteś, a ty jesteś wyrozy, bo nie możesz
Może.
A, no.
odpowiadać.
Aha, dobra, to może sobie, to może sobie wyłączyć, ale no nie możesz mówić.
Wyłączyć.
Dobra, ja zostaję.
Ej, dobra, eee, jest pociąg, pociąg, pociąg.
Ale nie rabują. Ale nie rabują. Gubiłem.
A nie, dobra, mam ich, mam ich.
No strzela, strzela gang.
Strzela do mnie, jest na kontrolę.
To jest ich Lambos, a nie tu.
Strzelają?
A po banku są.
Strzelają?
Jak strzelają, to jak strzelają, można aresztować.
Jak strzelają, to możesz ich hijakować. No dawaj, dawaj, jedziemy.
Aresztuj jednego, aresztuj jednego.
Gdzie są? Gdzie są? Zmieńcie tu gdzieś, przy kontrolę.
Ej, dobra, gdzie oni są?
Jadę, jadę.
Tu są, tu, nie, to jest Audi.
Dwójka jest? Dwójka jest? Jeden.
Wiecie co, próbuję do policji pójść. No nie, tu mi skurwi, muszę zajść znowu. Nie, ja nie mogę.
Ja wejdę na bank, jak chcesz, na samą górę, sprawdzę, tam są chyba to do niego.
Widziałem, jak ktoś był na kastacju, na... Rapują, rapują. Dawaj, wszy, wszy, wszyscy na samą górę, dawać, dawać, dawać. Ej, teraz możemy strzelać, teraz możemy strzelać, co nie? Dobra, ja, ja mam polaryzator. O nie, ktoś spadł. Tak, oni mogą umrzeć, ale i tak możemy ich złapać, bo zaczęli rapować. Dali wychodzić, no. Ej, niech, niech tam parę, parę policjantów będzie na dole. Niech parę policjantów będzie na dole. Oj, Mati poleciał. <laughs> Dobra.
Mati,
Gdzie, gdzie on jest? Dobra, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam, jest tam ktoś. Po torach jadą, na stadion, na stadion jadą. Jest samochód, jest samochód. Jest areszt, jest areszt. Jest areszt, jest. Szymix, Szymix złapany. Tak, Szymix złapany jest. Dobra. To część trzecia później.